Nowe tropy w sprawie tajemniczej śmierci młodej kobiety w Egipcie. Jak dowiedziały się wydarzenia w tej sprawie, przewijają się imiona i pseudonimy osób, które pojawiły się też w sprawie innej zagadkowej śmierci. Chodzi o 30-letnią modelkę znalezioną martwą w hotelu w Karpaczu. Paweł Gadomski.
Co doprowadziło do śmierci mieszkanki Wrocławia Magdaleny Rzet? Dlaczego był z nią utrudniony kontakt? Czy była pod wpływem substancji odurzających? Prowadzący śledztwo prokurator z Jeleniej Góry i biegły z zakresu medycyny sądowej jeszcze dziś mieli polecieć do Egiptu, gdzie ma być przeprowadzona sekcja zwłok 27-letniej Polki.
Partner Magdaleny Rzet, jak i osoba, która udała się do Egiptu celem udzielenia jej pomocy, a także członkowie najbliższej rodziny Magdaleny Rzet zostali już w tej sprawie przesłuchani.
Na nagraniach z egipskiego szpitala, do którego trafiła Magdalena Rzet, najpierw widać, jak personel wwozi ją na wózku. Potem widać wyraźnie zdenerwowaną kobietę w otoczeniu kilku osób na szpitalnym korytarzu. Kolejne ujęcie, Magdalena Rzet ucieka, dogania ją jeden z mężczyzn. Przychodzi personel szpitala. Zaczyna się szamotanina. Niedługo potem Magdalena Rzet miała wyskoczyć z drugiego piętra budynku. Czy w szpitalu był w tym czasie ktoś jeszcze oprócz personelu? Czy dotarł tam wysłany z Wrocławia do Egiptu przez partnera Magdy Rzet, Markusa, jego kolega?
Skarbie, Maciek cię zabierze. Dobrze? Rozumiesz?
Co ciekawe, takie samo imię jak to, które nosi partner Magdaleny Rzet, miał znajomy Karoliny Kaczorowskiej, 30-letniej modelki z Wrocławia, która w tajemniczych okolicznościach miała popełnić samobójstwo 18 stycznia zeszłego roku w tym hotelu w Karpaczu.
Karolinka z Markusem nieraz chodziła na dyskoteki.
Matka Karoliny Kaczorowskiej nie wierzy, że jej córka popełniła samobójstwo. Opowiada, że oprócz chłopaka o imieniu Markus z jej córką spotykał się inny wrocławianin Kamil, przez znajomych nazywany Złotym. Był jednym z uczestników imprezy w hotelu w Karpaczu, którą Karolina Kaczorowska urządziła z okazji swoich urodzin. Miał wyjść z jej pokoju kilka godzin przed tym, jak doszło do tragicznej śmierci modelki. Matka Karoliny twierdzi, że Złoty miał dostęp do narkotyków.
Wiem, że ten mężczyzna woził z tyłu w samochodzie pełno leków odurzających. Miał psychotropów całe torby, bo moja druga córka to widziała.
Co zaskakujące, osoba o pseudonimie Złoty pojawia się też w kontekście sprawy zmarłej tragicznie w Egipcie Magdaleny Rzet. To fragment wideorozmowy, jaką z Polką przeprowadził kilka dni przed jej śmiercią jej partner Markus. Nagle obraz znika i wyświetla się informacja o osobie, która w tym czasie próbuje dodzwonić się do Markusa. Na dużym powiększeniu napis jest niewyraźny. Ale Krzysztof Rutkowski, który prowadzi prywatne śledztwo w sprawie Magdaleny Rzet i wcześniej zajmował się sprawą samobójstwa właśnie Karoliny Kaczorowskiej, nie ma wątpliwości.
Ten chłopak nazywał się Kamil, pseudonim Złoty.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Ten sam, który się wyświetla na tym telefonie.
Dokładnie tak.
Karolina Kaczorowska przed śmiercią, podobnie jak Magdalena Rzet, dziwnie się zachowywała. To miał pokazać hotelowy monitoring.
Objawiało to się spowolnionym chodem.
Badania toksykologiczne wykazały, że w chwili śmierci Karolina Kaczorowska była pod wpływem amfetaminy i mefedronu. Jeleniogórska prokuratura śledztwo w tej sprawie umorzyła. Dziś rzeczniczka prokuratury nie potrafiła odpowiedzieć nam na pytania dotyczące tego postępowania.
Muszę zapoznać się z materiałem dowodowym zebranym w tamtej sprawie.
Te kwestie są do wnikliwego sprawdzenia i prokuratura może to zrobić ze względu na to, że mamy w końcu, jakby nie było, bądź co bądź ze śmiercią młodej dziewczyny. Jednej i w tym przypadku drugiej.
W obu przypadkach jest zadziwiająco dużo zbiegów okoliczności. Paweł Gadomski, Wydarzenia.